Cześć, a dzisiaj zrobimy test jogurtu typu islandzkiego Fruvita Skyr o smaku słonego karmelu. To jest bardzo ciekawy produkt, jeżeli chodzi o właśnie jogurty z wysoką zawartością białka. Bardzo ciekawie skonstruowany jogurt z dwiema warstwami, co sobie zresztą zaraz pokażemy. Jeżeli chodzi o wartość odżywczą i skład, no to tutaj oczywiście z boku znajdziemy specjalną tabelkę, na której widzimy po prostu zawartość różnych składników odżywczych w stu gramach i jak sami widzicie, mamy tutaj wartość energetyczną sto dwa kilokalorie w stu gramach, następnie tłuszcz jeden przecinek jeden grama, zatem bardzo mało tłuszczu, dalej w tym kwasy tłuszczowe nasycone pół grama, węglowodany trzynaście gramów, niezbyt wiele, w tym cukry dwanaście przecinek trzy gramy, błonnika zero gramów, białko dziewięć i pół grama, zatem sporo rzeczywiście białka, no i sól zero przecinek trzydzieści trzy gramy, tak? A jeżeli chodzi już o składniki, no to prezentuje to się w następujący sposób. Mamy tutaj mleko, następnie woda, krem karmelowy z solonym masłem sześć procent, cukier, solone masło z mleka, śmietanka z mleka, następnie woda, sól, emulgator, lecytyny słonecznikowe, cukier, skrobia modyfikowana, kukurydziana, sól, naturalny aromat, syrop z, ze skarmelizowanego cukru, substancja zagęszczająca, mączka chleba świętojańskiego, regulator kwasowości, kwas mlekowy, no i kultury bakterii jogurtowych. Skład dość dobrze tutaj się prezentuje. Masa netto sto pięćdziesiąt gramów, no i takie opakowanie, prawda, dość pojemne, prawda, powinno wystarczyć właśnie do jakiegoś tam pojedynczego, że tak powiem, posiłku. No i teraz weźmy sobie, otwórzmy to opakowanie. A zatem tak to wszystko wygląda w środku. Jak sami widzicie, bardzo dobrze się ten jogurt prezentuje. Teraz zajrzyjmy, jak to wygląda właśnie od wewnętrznej warstwy. I tutaj, jak sami widzicie, na dole mamy właśnie ten słony karmel. Bardzo dobrze to wszystko wygląda apetycznie. No i teraz jeszcze sprawdźmy, jak to wszystko smakuje. A zatem próbujemy. No i powiem Wam, że ten słony karmel w połączeniu z tym jogurtem bardzo dobrze się komponuje smakowo. Lekko słodkawe, no i przede wszystkim też fajny skład. Jeżeli jesteście fanami jogurtów wysokobiałkowych, no to myślę, że taki jogurt skyr może być tutaj naprawdę dobrym wyborem, czy to gdzieś tam po treningu, prawda, można sobie taki rzeczywiście, taki rzeczywiście jogurt zjeść. A zatem ode mnie jak najbardziej polecenie tego produktu. Jestem ciekaw też Waszych spostrzeżeń. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego konkretnego jogurtu, tak? Tyle ode mnie, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia, polubienia pod nagraniem. Napiszcie też w komentarzu, jakie są twoje, wasze spostrzeżenia, a tymczasem do zobaczenia.